No dobra, ile można czekać? Pierwszy dzień się wreszcie, wreszcie zaczyna. Wczoraj wszyscy się zjechali, dzisiaj wszyscy się spakowali na motorki. Zbieramy się za jakieś pół godziny, jak dobrze pójdzie, wyruszymy. Teoretycznie czekamy na koniec korków porannych w Rzymie, bo jest masakra, bo wiadomo, że w Rzymie to gorzej jak w Stambule. A prawda jest taka, że dzisiejszy dzień Honda dobrze przemyślała. To Honda jest cwana. Spoko to przemyśleli, dlatego że sądzę, że oni wymyślili specjalnie, żeby było lajtowo, 160 km, chill, żeby poznać, jak wszystkie ludziki zachowują się na drodze, zachowują się między sobą, ale też jak jeżdżą i dać wszystkim się przyzwyczaić do tripi. No właśnie, bo mamy taki śmieszny system do nawigowania. Nie mamy GPS-a, nie mamy tracka, mamy tripi, mamy coś na kształt roadbooka i pójdziemy to spróbować rozkminić. Pokażę wam. Tu mamy motorki. A, dobra, jest mój. I teraz zobaczcie. W ogóle nowy kask, przyzwyczajcie się w czasie tej jazdy. Ale gogle do poznania. Dobra, nieważne. Jest urządzonko. Każdy ma przypisane swoje do siebie. Tu gdzieś jest power. O. Włącza się to okrutnie długo. Śmieszne. Freedom to ride, loading. No dobra, i teraz to nam coś tu będzie pokazywać. Ok. Menu. Navigation, athletes, ustawienia, destination, roadbooks. Roadbooks. Wejdźmy sobie w roadbooks. A, biblioteka. Coś tam. Dobra, w sumie używa się tego łatwo. Nawigacja. Okej. Mam nadzieję, że tu się będzie wyświetlać. Bo teoretycznie powinno wyświetlać nam normalnego roadbooka, czyli tam skręćcie w lewo za kościółkiem, w prawo koło drzewka i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, jak w praktyce będzie to wyglądało. Zapytam kogoś, czy on jest ustawiony w tym trybie, w którym powinien być, bo rzucili nam to bardzo, bardzo zajawili tak króciutko wczoraj na briefie.
Wielkie poruszenie, chyba coś się dzieje. Dochodzi 14. Być może będziemy uratowani i wcale nie skończy się tak, że zostaniemy tu do rana. Coś się rusza.
Device. Yesterday we explained you, oops, you have two buttons of this.
A ujechaliśmy jakąś połowę z tego, co dzisiaj jest do zrobienia. Śmiga się całkiem spoko. Dunlopiki robią robotę na asfalcie, są kurde mięciutkie. Mięciutkie, fajne, fajne, fajne są. I cicho jest. A asfalt jest taki, powiem wam, przyczepny. A na razie się leciutko zgubiliśmy. Stwierdziliśmy, że robimy przerwę, bo waliliśmy połowę drogi i nie ma co robić potem. Nawet nie wiem, która jest godzina. 15. What time were we supposed to be at the hotel?
Any.
Anytime.
Whenever, yeah. Dinner time. Yeah.
Kiedykolwiek. Kiedykolwiek może oznaczać za godzinę nawet.
Beautiful place.
Okej, no to sobie zobaczymy. Oh guys, what's anytime? What do you think?
Can be 10 o'clock.
Time is it now? 3?
<laughs>
Do we have to be there today?
Yeah, it's just today.
<laughs> Yeah, sometime today. What day is it?
Sometime today.
I don't know what day it
It's
In June. In June. <laughs>
is.
three-ish.
<laughs> 3. So I think 6, 7.
Really?
We can ride
Like where? Over there? Like over there?
the hills.
Yeah?
Are you taking a piss out of my English accent?
No, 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 no.
Are you trying to do an English accent? <laughs>
Not at all, mate.
You can do a Portuguese accent. We are two.
I can't do Portuguese.
<laughs>
I can switch to French accent if you prefer this.
En français, oui, parlez. Lentement.
But where are you from?
No, un petit peu. Guess. <laughs>
No, I don't know.
Oh, luckily my bike is over there.
Yeah, but it's far away.
No, no, go. <laughs> Don't go.
And I'm not that good to see the flags.
<laughs>
<laughs>
Well, it says alien. So, alien, but Polish?
It does. It does. It does. Yeah.
Yeah.
I trafiło nam się idealnie, bo za 1,5 kilometra powinniśmy zjeżdżać w gravel. Generalnie to pokazuje taki sam system, jak macie na roadbookach, powiedzmy w rajdach, z tym, że tutaj ten roadbook jest dość prosty. I nawigacja nam to wszystko zlicza, jak daleko mamy do tego miejsca i gdzie i w co sobie skręcamy. W tym przypadku za 700 metrów w drogę gruntową. Hihihi. Kurzy się coś? Chyba się coś kurzy. Jak się kurzy, to tamtędy jechali. Fajne to jest. No i właśnie, Honda Adventure Roads to jest takie w ogóle wydarzenie, w którym trochę chodzi o to, no to właśnie, obsługa. O, to się od razu zatrzymajmy, skoro jesteśmy. Oczywiście. ABS. Cancel. Yes. Próbuję się zabić na własne miejsce. Kontrola trakcji. Off. Wheelie control. Nie. Mogę? Nie mogę mniej? Fuck. No dobra. Lepiej chyba nie będzie. Dobra. Okej. Zobaczymy. <laughs> Okej, ABS wyłączony. O! No mam 400 metrów do czegoś. Oj, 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 oj. Ah, you guys are a fucking film crew! And I thought you had an accident! <laughs> Tu mamy, żeby zwolnić, bo jest czyjś domek. Trochę respektu, więc easy. Because Italian people. O, to wam opowiem, to będzie dobre w tym odcinku. To pola, kurde, jestem w Polsce normalnie na polu. Na Lubelszczyźnie. Słuchajcie, Włosi, it's all about passion and being very serious about themselves.
So guys, how's it going?
It's going very well, thank you. It's really twisty roads, a little bit of gravel, but really enjoy it.
Yeah, too little gravel for today.
Yeah, that's it.
Yeah. Jedzie się zarąbiście, ale widoki, zobaczcie te widoki. Pierwszy stopik sobie zrobiliśmy na jakieś pićku, tego typu rzeczy. Zobaczymy. Lecimy chyba dalej powoli. Oni tu zajechali pierwsi, ja na szybko, więc. A lokalsi tak się bawią.
Go ahead.
No i wreszcie mamy fajną sekcję enduro. Zasuwamy sobie. O, zresztą patrzcie. I hope somebody rides it like well. Show them to put some gas. So Gary, your opinion on this last part, last section.
Oh, it's great. It's a flow, it's gravel, it's jumping sometimes. It's really, really fun. And it's hot.
Yeah. <laughs>
<laughs> It's good. Let's go.
It's good?
It's good.
Oh, I'm sure you want to get as soon to tarmac as it possible.
No, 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 I like it.
No? You like it?
Yeah.
Okay. You can go. I take 2 minutes of break or something. A, trzeba sobie pomagać. <laughs> O.
Thank you.
No i słuchajcie, przejechaliśmy sobie kawałek tego offroadu, wróciliśmy na drogę i o co chodzi w tej Hondzie Adventure Roads? To jest taki rajd, oczywiście tam turystyczny, żadnego naparzania, wiecie, na czas. Na którym po pierwsze poznaje się tych ludzi, ale fajne wertepy tutaj. <laughs> O, sorry. <laughs> Fajna zabawa. Poznaje się ludzi, pomaga się, ktoś komuś gdzieś poda wodę, poda coś. Jednocześnie mamy tę nawigację, taką trippy, nie po prostu wrzucony tam GPX na luzaka, który was prowadzi jak mapa Google, kurde, ścieżką i tak dalej, tylko musicie sobie wymyślić, że to tu trzeba skręcić. Co widzieliście zresztą. I chodzi o ten taki fajny, specyficzny experience, że jedziemy każdy osobno trochę, ale wszyscy razem. Już mi się zaczyna podobać. Bo w pewnym momencie, jak się przeciągał ten wyjazd, to już wszyscy byli tacy znużeni, pojawiało się jakieś pierwsze poddenerwowanie i tak dalej. Ja oczywiście jak zwykle muszę mieć coś nie tak, więc mam jakąś tam chyba chrząstkę w uchu prawym strzeloną i mnie boli, jak wkładam i zdejmuję kask. Ale teraz, jak jeszcze przeleciałem się po szuterkach, no to zaczyna się robić fajnie. A to dopiero pierwszy dzień, w którym jest prawie nic. Bo jutro będzie co najmniej dwa razy tyle tego, co... Znaczy co najmniej, no prawie dwa razy tyle tego, co jedziemy dzisiaj. Także wiecie, jest w ogóle petarda. No i poznaje się nowych ludzików. Każdy do każdego podchodzi troszeczkę na zasadzie... No, Wistromik. Troszeczkę na zasadzie, wiecie. Nie widziałem tego gościa nigdy w życiu, ale jest moim przyjacielem. No i nie ma z czego strzelić, żeby się podniósł ten motorek. <laughs> Bo jadę w DCT. Dobra, nieważne, nara.
Oh, Lucifer, is that you running there? Are you satisfied? Or are you searching for the light?